Siemano, dzisiaj będziemy wymieniać klocki hamulcowe tylnie w Mazdzie 6. Oczywiście klocki renomowanej firmy Max Gear. Jakość musi być. <laughs> No to co no? Zaczynamy kolejną bardzo dobrą robotę. Kurwa mać. Człowiek, przecież tu progów nie ma. Bardzo ładnie. A, mógłbyś jeszcze koło odkręcić. No można. To hops. I tak. Hops. O. Smyk. I mamy oto nasz piękny zacisk. Musimy odkręcić tę śrubkę. I tak samo tutaj na dole. O, hops. Dwunastka, ta. A na dole? No, a na dole znowu trzynastka za mała. A czternastka w sam raz. No, w górę na pewno odkręcanie. A to młotka weźmiemy. O. Hop, bo szkoda rączek. O, pyk, jak ładnie poszło. No dalej. O. Hops. No i odkręcamy. A, jeszcze górę poluzujmy. Hops. Dwunastka. Nie, dwunastka za mała? Za mała? Co to jest? Co to za czary? Trzynastka za duża? Co to ma być? A weźmy nasadkę. Odkręcanie. O, nasadkę nabijemy. Pyk. No i odkręcanie. Hopsa! No, nawet poszła.
O, hops, o, naolejone jak ładnie. Hops. Druga. O, tak samo. No dobra, i trzeba jakoś go tu, o. Ręcznie zaciągnięty. Jak to nie?
Co to się stanęło?
O kurna. A na biegu jest dobrze. Dobrze. Hops, tobie dziękujemy. O, i to jest nasz zacisk elegancki. O, na bok go. A. O. A klocuszki, klocuszki. O. O. No dalej, wyłazić. Widzicie? Wyeksploatowane do końca.
No pierdolę.
O. O, hops. Dobra. Ładnie było, ale się skończyło. Hopla. Tak patrzę na tę tarczę i ona do mnie nie przemawia, dlatego postanawiam ją zdjąć. Tylko to jeszcze to odkręcić. Ona odkręci. Wiecie co? Majster nie ma takiej dużej nasadki, no i no nie będziemy zdejmować, ale za to o, fleksikiem tu obszlifujemy i będzie cacy. O. No. O, hops.
A nie, jeszcze, o, póki mamy odkręcone, to sobie... Albo o, całkiem to odkręcimy i sobie ładnie wyczyszczę. O, tak. O, hops. I teraz elegancko tutaj te miejsca możemy sobie wyczyścić, gdzie klocek hamulcowy będzie pracował. Tylko tę, o, blaszkę trzeba zdjąć. Hops, jeden. O, hops. Dwa. Tu trzecia gdzieś wyleciała. Czwarta. Hops. No i idziemy do imadełka. Majster ma taki ładny pilniczek, dzięki któremu te, o, krawędzie spiłujemy, wyczyścimy. No i będzie to ładnie hulać. O, o tak, tutaj też. O, bardzo ładnie. No dobra, trochę tu poskładałem. To przykręciłem i teraz będziemy cofać tłoczek. Z tłoczkiem nie będzie dużo zabawy, bo mamy nasz, haha, magiczny zestawik. Hops, otwieramy, bierzemy to, to, o, pyk. Przekładamy. Ale pordzewiał. O, widać, że nieużywany. Dobrze jest, dobra. Tu jest małe, to będzie pewnie czwóreczka. Hops. No i zakładamy. O, o, pyk. O, pasuje. No to hopla. No elegancko wchodzi. O kurwa, aż poleciał płyn rzeczywiście. Co tu się dzieje? O kurna, dobra, bo za głęboko go wkręcę. <laughs> O, hops. O kurwa, uszczelka wyleciała. Nie! Weszła.
<laughs> Yeah, boy.
Pewnie się od razu zapowietrzył. Fantastycznie. No dobra, my tu pierdu, pierdu. A tu dostaliśmy jeszcze taką pastę. Hops, rękawiczki już zdejmiemy. Pastą, o. Hops, tu smarniemy trochę. Górę też. O, z tyłu. O, hops. O. Smyk i włożymy blaszki. Blaszki, o, elegancko poczyszczone. Hops, jedna. Hops. Druga. O, tu wyciekło aż. Aż, aż. Pyk. Z tyłu trzecia. O. O, pyk. Smyk. Nie żałujmy jej. O, pyk. No i bardzo ładnie. No dobra, bierzemy nasze klocuszki. Hops, otwieramy. Instrukcja. Kto czyta instrukcję? Bach, bierzemy to. I myk, otwieramy. No, eleganckie klocuszki z Max Gear. Niektórzy szlifują lekko narożniczki, ale my tu się nie będziemy spuszczać. Jak to było? Tak chyba. O. O. No. I bardzo ładnie. A jeszcze gumeczki. A, jest druga, dobra. Mamy gumeczki. Jak one były? Tak. O. Smyk, jedna siedzi. No ty, chodź tu.
Dobra. Mamy to. Teraz ciebie tu. Smyk. Drugą też, o. No dalej pójdź tam. O, no, weszło. No i dokręcamy. Hopla. Czternastka. Ops, dobra. Czternastka, pyk, dociągamy. Wystarczy. Tu na górę trzynastka. O, pyk. A, jeszcze jedna taka rada. Zanim ruszycie, wciśnijcie z 2-3 razy pedał hamulca, bo wiadomo, ten tłoczek musi wyjść, wszystko się musi napompować, żeby nie było, że ruszycie, zaś hamujecie i buch! Nie ma ten hamulca. Dobra, wystarczy. No. A na dodatek jeszcze, żeby tak się... Gdzie to jest? No, żeby się nie wyróżniało. O. Klocuszek też na czerwono pomalujemy. No. O, tu mi się drapło. No dobra, no i zakładamy kółeczko. Albo niech to sobie spokojnie wyschnie, a kółeczko potem założymy. No. I tak by wyglądała wymiana tylnych klocków hamulcowych w Mazdzie 6. A tobie, jeśli się podobało, lajkuj, subskrybuj, udostępniaj. Niech to się niesie, niech wszyscy widzą te dobre roboty. Strzała.